Dla młodych śpiewaków to jest jedna rada: nic nie przychodzi za darmo, nic nie przychodzi łatwo. Trzeba wszystko samemu pokonać. Trzeba wszystko samemu zdobyć. Zdobyć własną ciężką pracą. Ja miałem tyle przykładów, sam na sobie. Miałem chociażby z Onieginem w Krakowie, ale jeszcze wcześniej. Byli tacy chałturnicy w Krakowie, przyjeżdżali z Bytomia, z Opery Bytomskiej, z Opery Wrocławskiej, robili Sprzedaną narzeczoną. No i miał to śpiewać Marian Kołuba, ale on wyjechał do Wrocławia, tam został zaangażowany, tam był dyrektorem bodajże, bo już nie pamiętam kto. W każdym razie nie wypuścił go na to przedstawienie, no i polecił mnie, mówił, u Zaręby jest taki młody śpiewak. No i przyszli do mnie, zaśpiewałbyś Jenika? Zaśpiewałem. A kiedy jest premiera? No premiera jest za 2 tygodnie. Nauczy się, ale jeszcze do tego są próby, prawda? Próby, próby generalne, inne. I za 2 tygodnie opanowałem całą operę na pamięć, łącznie z reżyserią, ze wszystkim i zaśpiewałem. I miałem taki przykład, że jeżeli coś, uczyłem się, jak powiadam, bardzo szybko. Jest taka opera Szymanowskiego Hagit. W Katowicach nagrywaliśmy chyba Pendereckiego Jutrznie, dyrygował Kort, a był chór Polskiego Radia. I oni nagrywali właśnie tego Szymanowskiego. Mówią, Kaziu, nagrałbyś ze mną, z nami partię solową, tam jest taka partia solowa. No przecież ja tego nie umiem, nie widziałem na oczy. Mówię, czytać dobrze nuty. No i rzeczywiście przynieśli mi nuty, popatrzyłem, popatrzyłem. Mówię, no dobrze. I nagrałem to a vista. Ja nie wiedziałem, że to jest takie trudne. Tak nauczyłem się dobrze czytać nuty, że czytałem po prostu, jakbym czytał gazetę. Nagrałem to a vista. I potem historia taka, że tutaj w Filharmonii Narodowej dyrygował tutaj dyrektor Witt i właśnie to dzieło było wykonywane. Ja sobie nie zdawałem sprawy, jak to jest strasznie trudne, jak to usłyszałem. A potem przychodzę tam do niego, do nich, do garderoby z gratulacjami. On mówi, a wie pan, panie Kazimierzu, że myśmy się tego nauczyli na tym nagraniu, które zrobiliście w Katowicach. Na tym moim? Tak. Na tym się uczyli, bo to jest takie trudne. Czyli tak mi to potem już łatwo wychodziło. To nauczka dla wszystkich. Trzeba swoją własną pracą, ciężką pracą wszystko zdobywać, nie z nagrań.
Z nagrań nie można się niczego nauczyć. Można tylko kogoś naśladować, ale naśladowanie to nie jest oryginał. To nigdy nie będzie oryginał. Będzie gorsze. Trzeba dawać coś od siebie. Dlatego radzę wszystkim najpierw się dobrze nauczyć samemu, a potem ewentualnie słuchać nagrań i robić korekty. I wtedy to